Jeżeli chcesz zmienić tarczę w swoim Samsungu Galaxy Watch osiem, to aby to zrobić, wystarczy, że naciśniemy i przytrzymamy palcem na obecną tarczę. Naciskamy i przytrzymujemy przez kilka sekund, dopóki nie zobaczymy tutaj ekranu edycji. Możemy oczywiście również zaktualizować naszą tarczę poprzez telefon, jeżeli mamy nasz smartwatch połączony z telefonem. Po wejściu do aplikacji możemy sobie wtedy zedytować. Natomiast możemy to również zrobić na samym zegarku, wystarczy, że naciśniemy tam na ten plusik. No i wtedy możemy sobie wybrać nową stylistykę. Wybierzmy sobie jakąś ciekawą, ja na przykład wybiorę sobie taką. Po wybraniu możemy oczywiście nacisnąć sobie i w zasadzie to tyle. Tak jak widać, mamy już nową tarczę. Niektóre tarcze mogą być także edytowane. Na przykład jeżeli mamy tutaj taką tą standardową tarczę, no to mamy tutaj na dole przycisk od dostosowywania. No i teraz możemy sobie mm, zmienić na przykład styl, możemy sobie zmienić kolor i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest to zależne już od samej tarczy i na ile jest ona w stanie nam pozwolić. Natomiast tak, w taki sposób możemy sobie zmienić tarczę.